Pytałem go pi- pięciokrotnie, to zresztą to na pewno jest również nagrane u pani dyspozytor, ile razy ja go pytałem. Ja jedyne, czego się obawiałem, to że tam jeszcze może być jakaś butla, jakieś, jakaś kuchenka, dlatego tego człowieka odciągnąłem najdalej jak się da, że nawet jakby to wszystko dupnęło, to żeby już wszyscy byli w bezpiecznej odległości.
Dużo się dzieje w świecie sportów walki. Marcin Najman zazwyczaj jest w centrum wydarzeń, ale dzisiaj rozmawiamy nie o tym, co w świecie sportów walki, tylko co, co w walce i co w walce o ludzkie życie, bo o ciekawej informacji gdzieś tam donosiłeś w swoich mediach społecznościowych. O sytuacji, gdzie doszło do pożaru, Marcin Najman informował, że wyciągnął człowieka z pożaru i chciałem zapytać o tę sytuację. I dzisiaj porozmawiamy przede wszystkim o tym, jak w ogóle doszło do całej sytuacji, w jakich ty okolicznościach w środku nocy znajdowałeś się w okolicach właśnie tamtego miejsca.
Wracałem wraz ze swoją rodziną z Kalisza. Byliśmy tam mojej córce dzięki uprzejmości Maćka Kawulskiego pokazać plan nagrywania Pana Kleksa. To taka ciekawostka. Więc, więc wracając z tego planu, gdyż moja córka teraz w szkole przerabia Pana Kleksa. No i wracając z tego planu, dosyć późno, no już po godzinie dwudziestej czwartej, na wysokości Wielunia, na ulicy Częstochowskiej, no bo już się na Częstochowę kierowaliśmy, zobaczyłem przejeżdżając, że <clears throat> z, z okna takiego domu, wy, psinka cicho, domu wydobywa się, wydoby, wydobywają się po prostu takie jęzory ognia.
Mhm.
Od razu wiedziałem, że musiało się coś stać, tylko byłem zaskoczony, że tam prawie nikogo nie ma i, e, i że to ja jestem ten, który musi po prostu tutaj coś z tym zrobić. Więc jakby nakazałem żonie, tak, że tak powiem po żołniersku, nawrót. E, Podjechaliśmy pod tą posesję, <clears throat> wbiegłem na tą posesję i przy tym, i przy tym palącym się budynku, wtedy jeszcze nie był zajęty dach, wydobywały się tylko, ja, ja trafiłem właściwie na sam początek tego pożaru. To, to, i to, i to tak naprawdę
Czyli to jeszcze nie wyglądało jakoś bardzo przerażająco, tak to nazwijmy.
tam, się, tam już się mieszkanie paliło. To, te, to, to mieszkanie, czy to była, nie wiem, jakaś tam ich jakiś przyczółek, melina, nie wiem co to było, natomiast no, nie wyglądało to jak dom z najlepszej dzielnicy, no umówmy się, tak?
Mhm.
To są jakieś takie, to takie połączone Ale było to połączone z tym, z takim widać absolutnie mieszkalnym budynkiem dla kilku rodzin, kilkupiętrowym. Pierwsze, co zrobiłem, to, to podbiegłem do, do gościa, który sobie w najlepsze, on kurwa spał. Wygląda na to, że spał, tylko że ja myślałem, że on jest nieprzytomny. I leżał sobie przy, przy drzwiach. Te płomienie już atakowały całą tą ścianę, że tak powiem, przy której byłem. One jeszcze nie były na tyle duże, żebym ja nie mógł tam podejść. Chwyciłem go za nogę i go wyciągnąłem z tego. Wyciągnąłem go kilkadziesiąt metrów tam na trawę przed tym, przed tym budynkiem i, i on otrzeźwiał trochę. Pytam go, aha, no ale w tym momencie, jak już go wyciągnąłem, zadzwoniłem do pani dys, na sto dwanaście. Pani, Jezu, jak się to mówi?
Dyspozytor.
Dyspozytorka, bardzo przytomna, bardzo taka kompetentna. Wytłumaczyłem jej, że to jest róg ulicy Częstochowskiej i, i Popiełuszki bodajże. Ona jeszcze dopytywała o szczegóły. Mnie troszkę jakby zaczęło to martwić, że cały czas gadamy, a nie, a straż jeszcze nie jedzie. Więc dopominałem się o tą straż, no bo już się zajął dach. Więc pani powiedziała mi, że nie, nie, straż to już jedzie, natomiast ona doprecyzowuje moje położenie. Ja jeszcze podczas rozmowy z nią kilkakrotnie tego człowieka, którego tam wyciągnąłem, pytałem, czy tam w tym domu jeszcze ktoś jest, bo to była ostatnia szansa, żeby tam jeszcze wejść i kogoś wyciągnąć. Natomiast on, no chyba z pięć razy go pytałem po kolei, no. On, on twierdził, że, że tam już nikogo nie ma, natomiast próbował wstać, przeleciał trzy metry w prawo, wsta- no jest, w stanie był po prostu, no tak upitego człowieka, nie wiem, no widziałem może z trzy razy w życiu, tak pijanego. Jeszcze jedna osoba gdzieś wybiegła, wydawało mi się, że to jest jakiś znajomy tego całego czy podwórka, czy może też tam mieszkał. W każdym razie no też po żołniersku powiedziałem mu, że musimy poinformować wszystkich ludzi z budynku obok, żeby powyskakiwali, bo tam już, tam już ten pożar graniczył z tym budynkiem. Jakby się zajął ten budynek. Znaczy to była, to były ostatnie chwile, kiedy można było bezpiecznie tych ludzi ewakuować. Później już by nie było szans. No więc udało się to wszystko zrobić. Wszyscy ci ludzie, którzy tam nie było dużo tych osób, pięć czy sześć osób łącznie, z tego, wyszli z tego, z tego, z tego domu. Tam jeszcze jakaś osoba niepełnosprawna ponoć była, ale to okazało się, że to jest jakby z drugiej strony budynku, gdzie jest z drugiej strony wejście. Gdyby nie przyjechała straż, to poszlibyśmy po tą niepełnosprawną, ale straż przyjechała bardzo szybko. W ciągu pięciu minut już, już byli na miejscu.
Dwa zastępy przyjechały. Jak ja byłem jeszcze, to dwa zastępy przyjechały. No i bardzo sprawnie sobie też poradzili z tą, z tą akcją. Natomiast był moment, że, że naprawdę wyglądało to groźnie. Wielkie jęzory ognia już na dachu. Jakby się zajął ten dom obok, no to o tyle byłoby bezpiecznie, że ci ludzie już, już tam nie było ludzi.
Mhm.
Też, też kilkakrotnie pytałem tych osoby, czy tam jeszcze ktoś mieszka, więc tam już tam miałem potwierdzone, że tam już nikogo nie ma w tych, tych budynkach, więc jakby później to już była tylko walka o to, żeby były jak najmniejsze szkody, bo ludzie wszyscy byli już bezpieczni. To było najważniejsze.
A mieliście pewność, że w tym, mieliście pewność, że w tym pierwszym budynku już nikogo nie było?
Przyjechała straż.
Bo no, według tej twojej relacji, no to
No i
ciężko stwierdzić.
widzisz, ja, ja powiem szczerze, że, że pytałem go pięciokrotnie. To zresztą to na pewno jest również nagrane u pani dyspozytor, ile razy ja go pytałem, bo to już była ta chwila graniczna, kiedy tam już się zajął dach. I, i powiem tak naprawdę szczerze, że jeżeli by tam jeszcze ktoś był, no to w tamtym momencie już by się nie udało go uratować. Więc ja po prostu bardzo liczyłem na to, że, że on jednak mówi prawdę i że pomimo takiego upojenia, no, on też, on, on się trochę otrząsnął, jak zobaczył ten ogień, więc jakby ja już później tylko liczyłem na to, że, że jednak już, już nikogo faktycznie tam nie ma. Gdyby ktoś tam był, to też wiedziałem, że na pewno rano o tym przeczytam.
Nie miałeś chwili zawahania, jak zdecydowałeś się tam ruszyć w stronę tego płonącego budynku? Bo to jest też ważna kwestia, która no, wiele osób na pewno by miało duże wątpliwości, czy gdzieś tam narażać swoje, swoje zdrowie.
Nie. Wiesz co, ja już się poznałem w takich sytuacjach. Byłem też kiedyś świadkiem takiego wypadku. Nie wiem, czy ten człowiek przeżył, czy nie, natomiast bardzo takiego e, ciężkiego wypadku na pasach. Dziewczyna też gościa walnęła. Pierwsze, co zrobiłem, zjechałem i starałem się też e, faceta ratować, więc jakby ja już, ja już poznałem się z tej sytuacji, że w takich sytuacjach, że jakby udaje mi się zimną krew zachować w tego typu sytuacjach. Poza tym to się bardzo szybko wszystko dzieje. No, od zgłoszenia mojego do przyjazdu straży to było pięć minut, no to w tym, w ciągu tych pięciu minut to wszystko się wydarzyło. No to, to jest bardzo mało czasu i, i, i często się mówi, że jakby człowiek miał czas na takie rozmyślania, no to pewnie byłoby <laughs> chyba trochę ciężej, ale tam nie ma czasu na takie rozmyślania. No. Ja jedyne, czego się obawiałem, to że tam jeszcze może być jakaś butla, jakieś, jakaś kuchenka, dlatego tego człowieka odciągnąłem najdalej jak się da, że nawet jakby to wszystko dupnęło, to żeby już wszyscy byli w bezpiecznej odległości, nie? Bo tego się jeszcze obawiałem, że coś takiego się może wydarzyć, ale, ale na szczęście nie.
wszystko się dobrze już skończyło.
Ty już wspominałeś o tym nieraz w przeszłości, też rozmawiamy nie pierwszy raz, o tym, że kiedyś mówiłeś po zakończeniu tej swojej przygody ze sportem, ty chciałbyś jeździć na karetce, że chciałbyś pomagać ludziom. Po wczoraj, jak rozumiem, ta sytuacja jeszcze mocniej się tam nasiliła u ciebie, czy, czy nie?
No tak, tylko że musi mi się zakaz sądowy skończyć. Kończy się za dwa tygodnie, więc teoretycznie za dwa tygodnie już bym mógł do erki wsiąść. Ja naprawdę lubię y, takie sytuacje o tyle, że znaczy lubię, najlepiej, żeby się takie sytuacje w ogóle nie działy. Natomiast mi się udaje jakby trzymać nerwy na wodzy i to już jakby no tyle o sobie wiemy, na ile nas sprawdzono. Więc jakby wiem, że się do tego po prostu nadaje i kto wie, no może kiedyś będę jeździł erką.
Zanim, zanim ta erka, wiemy, że jeszcze są plany sportowe.
Tak, ale z tą erką jest jeszcze taka dobra sytuacja, że wtedy naprawdę będę mógł skorzystać ze swoich umiejętności i, i, te, i tego. Ja naprawdę lubię jeździć samochodem. I, i jak się jedzie na sygnałach, to kodeks drogowy no, de facto nie obowiązuje. Więc to, to jest naprawdę ciekawe doświadczenie. Zawsze się zastanawiałem, ile bym wyciągnął wtedy, <laughs> jakby mnie nie ograniczały takie, takie różne sytuacje. Więc to kto wie, zobaczymy. Natomiast jeszcze tylko podsumowując tą całą sytuację, chciałem naprawdę z całego serca pogratulować. Tak, nie wiem, czy w całej Polsce tak to działa, ale miałem okazję zobaczyć to na przykładzie Wielunia. No te służby działały po prostu jak w zegarku szwajcarskim. Idealnie i, i chylę czoła i, i chciałem im naprawdę podziękować, że, że, że tak szybko niosą pomoc. Mówię i pani dyspozytor, i, e, i straż pożarna. To już tak mówię, to dwa zastępy przyjechały. Gdy jeszcze ja tam byłem, to widziałem dwa zastępy, być może później przyjechało jeszcze więcej. No ale tutaj też taka ciekawostka, no tym wszystkim wydaje mi się za, zawiadują władze samorządowe, więc i do tego słynnego pana burmistrza chciałem tutaj dwa słowa. Panie burmistrzu, dobra robota, tak trzymać, wszystko działa w Wieluniu jak w szwajcarskim zegarku.
To jeszcze wrócę się na...
Mówię tutaj o Pawle Okrasie.
Cofnę się jeszcze do twoich słów, bo mówisz, że lubisz jeździć samochodem, to jak się obecnie żyje na zakazie, jak obecnie wygląda ta sytuacja sądowa, bo, bo podobno na dniach gdzieś tam mają zapadać jakieś chyba decyzje.
Yy, <clears throat> Za dwa tygodnie kończy mi się ten, ten zakaz sądowy, którego nie miałem świadomości pół roku temu. No a, no a będę musiał, jak każdy obywatel w tego typu sytuacji, odpowiedzieć przed sądem za to, że nie, niewiedza, nieświadomość nie zwalnia z, z, z tego, żeby przestrzegać przepisów, więc będę musiał ponieść konsekwencje i tyle. Wiem, że grał w rugby, jest silny, pewnie będzie chciał mnie obalić. Wszystko podsumowuję puentą, czyli książką, którą już piszę drugi rok, ale cały czas dochodzą nowe rozdziały i cały czas nie mogę skończyć.
I jak to oceniasz to, jak zaprezentował się w słynnej rzymskiej klatce Jacek Murański?
Potwierdziło się to, co mówiłem wcześniej. Jacek Murański nie umie walczyć. To nie jest żadne bohaterstwo, ta rzymska klatka, tylko to jest taki wybieg na ewentualny proces z Elite Fighters.